Dobrze.
V úvodu, úvodu bych představil významné hosty této konference.
Także na samym początku, we wstępie, chciałbym przedstawić bardzo znanych, ważnych gości tej konferencji.
Především je to pan poslanec a starosta a pod jehož záštitou se celá ta konference koná, je to pan Ivan Adamec.
Przede wszystkim jest to pan posłaniec i burmistrz pod opiekunem, jest to pan Iwan Adamec.
Dobrý den. Jeho partnerem v projektu je primátor města Świdnice, pan Vojtěch Murdzek.
Jego partnerem w projekcie jest prezydent miasta Świdnicy, pan Wojciech Murdzek.
Dobrý den.
Dzień dobry.
Za Královéhradecký kraj zde vítám pana hejtmana Královéhradeckého kraje, pana Lubomíra Franze.
Reprezentantem kraja Hradec Králové jest pan Lubomir Franc.
Dobrý den. Za Dolnoslezské vojvodství vítám člena eh, Dolnoslezského sejmiku, jestli to říkám dobře, pana Jiřího Tutaje.
Przedstawicielem województwa dolnośląskiego jest członek Dolnoślą- Sejmiku Dolnośląskiego, pana Jerzego, Jerzego Dutaja.
Dále zde mezi námi paní Izabela Mřiglovská, je to poslankyně Sejmu Polské republiky.
Następnie jest między nami pani Izabela Mrzygłowska, posłanka Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Dzień dobry.
Dále z největší dálky k nám dneska dorazil obchodní rada Českého velvyslanectví ve Varšavě, pan Karel Kysilka.
Na, z największej odległości przyjechał do nas doradca handlowy ambasady Rzeczypospolitej w Pradze.
Dobrý den.
Takže já vás tady vítám v hotelu Davidek.
Bardzo serdecznie Państwa witam w hotelu Dawidek.
Určitě jste si všimli, že to je nové zařízení.
Zdaję sprawę, że jest to nowy obiekt, jest to jedna, jedna z pierwszych konferencji takich dużych w naszym terenie.
Je to jedna z takových prvních velkých konferencí. Jsem velmi rád, že vás přijelo tolik účast, protože to téma je velmi zajímavé a pro náš region, pro naše město i pro naše polské přátele je to téma, které je zásadní a do budoucna prostě pokud budeme říkat, že Trutnov a Švítnica podporuje podnikání, tak to téma prostě se nedá opomíjet, protože podnikání bez kvalitní infrastruktury prostě nelze.
Dziękuję Państwu za przybycie, ponieważ temat jest bardzo ciekawy i dla naszego miasta, i dla naszego regionu, oczywiście również dla polskich przyjaciół jest to temat bardzo podstawowy i dla przyszłości naszej jest niezwykle ważny. Jeżeli powiemy, że Trutnów i Świdnica wspiera działalność gospodarczą, to nie możemy tego tematu jakby ominąć, ponieważ bez infrastruktury transportowej taka działalność nie jest możliwa.
Já bych možná úvodem vzpomněl trošku do minulosti, trošku do historie, protože samozřejmě nebude se dneska jednat pouze o rychlostní nebo dálnici D jedenáct R jedenáct, rychlostní komunikaci, ale že to je i vlakový rozvoj, případně vodní, vodní záležitosti, ten koridor, který se týká té naší dálnice, já budu říkat dálnice, přeložte si to, jak chcete, tak vlastně multimodální koridor, je to koridor, kde vlastně se mají křížit tři druhy dopravy, železniční, vodní a automobilová.
Chciałem powiedzieć o trochę, trochę o historii. Oczywiście nie będziemy mówić dzisiaj tylko i wyłącznie na temat, na temat autostrady D jedenaście, czyli komunikacji szyb, szybkobieżnej. Będziemy mówić również o takim korytarzu wodnym. Mówimy o, o korytarzu, gdzie będą się krzyżować trzy rodzaje transportu: kolejowa, samochodowa i wodna.
Je to koridor, který je v rámci evropské sítě označený jako koridor R šedesát pět a já si myslím, že to je téma toho problému, který máme v současné době před sebou.
Jest oznaczony jako R pięć sześćdziesiąt i te problemy, które będą, jest to projekt transportu kolejowego, który łączy czeską stronę Karkonoszy i polską stronę Karkonoszy.
Takže jsem zaregistroval, že zde projekt vlakové dopravy, která spojuje Přes Přetisky na české straně Krkonoš i polské straně Krkonoš. To je krásný projekt, já mu říkám, to je typicky evropský projekt, který bez evropských peněz prostě nenalezne naplnění, protože on se nikdy nezaplatí.
Jest to piękny projekt, typowo europejski projekt, który bez środków europejskich nigdy byśmy nie mogli zrealizować, ponieważ nie byłby ekonomicznie uzasadniony.
Ale je důležité říci, že Evropa si někdy takto chová a takovéto projekty, které ekonomové odsuzují jako neekonomické, tak z jiných důvodů Evropa posoudí jako projekty, které jsou na své místě a případně na ně vydá.
Te projekty, które nasi doradcy, powiedzmy, w jakiś sposób odrzucają jako nieopłacalne ekonomiczne, możemy właśnie ze środków europejskich realizować.
Já bych možná řekl, že dálnice je problém od osmdesátých let se o tom hovoří, ale víceméně zatím se udělalo velmi málo.
Ja może na początku powiem, że problem autostrady od lat osiemdziesiątych mówimy o tym, ale mniej więcej zrobiliśmy mało na ten tem- w tym temacie.
Je potřeba říci, že samozřejmě náš právní systém, který se vyvíjel po roce osmdesát devět, bohužel nám stále moc nepomohl.
Nasz system prawny, który rozwija się dopiero po osiemdziesiątym dziewiątym roku, niestety nie pomógł nam za bardzo.
A v některých případech mám takový pocit. Dálnice se dobudovala vlastně k Poděbradu, tam skončila spoj.
Lata osiemdziesiąte autostrada została dobudowana do Podiebrad i potem rozpoczęliśmy dyskusję po roku dziewięćdziesiątym.
Pak začala diskuze po roce devadesát, která se zintenzivnila v roce devadesát devět, kdy vlastně vláda Miloše Zemana udělala strategii investic do dopravy na deset let a z Ž jedenáct udělala R jedenáct.
W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku rząd Milosza Zemana opracował strategię transportu, infrastruktury transportowej na dalsze lata, który był impulsem na kolejne lata dla naszego regionu.
A to bylo impulzem pro další aktivity zde v regionu, de facto ještě před vznikem kraje vzniklou.
Panie burmistrzu, podczas konferencji mówił pan o tym, że nie powinniśmy patrzeć tylko i wyłącznie na koniec swojej wsi, koniec swojego miasta, ale znacznie dalej. Czy droga R jedenaście i S trzy wpisują się w to pana myślenie?
No jednoznačně, to je nadregionální záležitost, to je dokonce evropská záležitost a my vlastně scházíme proto, aby jsme celému tomu projektu a té strategii pomohli, protože samozřejmě na české straně je garantem český stát, na polské straně polský stát a v rámci těch mezistátních vztahů, tak jsme v Evropské unii, dokonce v schengenském prostoru, tak si myslím, že musí komunikovat zástupci té státní správy na obou stranách, zástupci ministerstev.
Oczywiście jest to inicjatywa ponadregionalna, jest to inicjatywa na poziomie ogólnoeuropejskim. Gwarantami z jednej i z drugiej strony jest, jest państwo, państwo czeskie i Rzeczpospolita Polska. Także po prostu już po to się spotykamy tutaj, żeby nie było mowy, że myśmy zrobili coś, a na przykład Czesi nie chcą tego zrobić, czy nie zrobili tego jakiegoś kawałka odcinka i odwrotnie. Po prostu ta budowa ma zapewnić nam rozwój gospodarczy i jest to już ujęte w planach, także na pewno jest to inicjatywa o bardzo ważnym akcencie strategicznym.
A rozhodně uplynula ta doba, kdy jsme říkali, no, my bychom chtěli, ale ta polská strana moc nechce. A nebo zase na strana, a my už jsme udělali ten kilometr té silnice.
Pana prezidenta města Świdnice, pana Vojtěcha Murdzka.
Następnie poproszę pana prezydenta miasta Świdnicy, pana Wojciecha Murdzeka.
Szanowni Państwo, kontynuując ten temat, ja chciałem troszeczkę odbiec od tej konwencji takiego ścisłego trzymania się rozmowy o tym, co nas bardzo interesuje, czyli tym połączeniu takim strategicznym S trzy. W czasie konferencji przed chwilą żeśmy mówili o tej wizji strategicznej. Natomiast
Panie prezydencie, podczas konferencji mówił pan o e, współpracy pomiędzy samorządami u nas w powiecie świdnickim. Jako przykład podawał pan e, łącznik autostradowy. E, ta współpraca Pomiędzy Polską a Republiką Czeską jest troszeczkę większa. Co trzeba zrobić, żeby połączyć te nasze dwa kraje drogą no, szybkiego ruchu, tak to nazwijmy?
Znaczy na pewno spotykamy się, podejmujemy każdą okoliczność, żeby rozmawiać o kontynuacji budowy drogi S trzy po stronie polskiej, R jedenaście w połączeniu z autostradą D jedenaście po stronie czeskiej, bo takiej drogi szybkiego ruchu, ruchu też dostosowanego do obciążeń transportem towarowym, czyli przemieszczaniem się tirów, to jest konieczność i dla Dolnego Śląska, i tutaj dla rejonu Hradec Králové, ale myślę, że strategicznie patrząc, to są dobre rzeczy i dla Polski, i dla Czech. Oczywiście takie kontakty, jak mamy z Trutnowem partnerskie, na takich dobrych rozwiązaniach pozwolą skorzystać, ale jak sobie uzmysłowimy, że przebieg S trzy to nie jest bezpośrednio po obrzeżach Świdnicy, to jest to ilustracja, że no, trzeba patrzeć trochę szerzej na te wszystkie zależności gospodarcze i musi być najpierw ta oś taka rozwojowa, a później nasze już lokalne bardziej rozwiązania, czy, czy w skali Dolnego Śląska, to jest sposób włączania się dojazdu, komunikowania drogami lokalnymi już bardziej do tego krwioobiegu. A wiemy, że z takimi projektami mniejszymi to na Dolnym Śląsku sobie radzimy i poradzimy sobie z kolejnymi wyzwaniami, natomiast tutaj muszą być decyzje takie strategiczne, bo jest to mowa o inwestycjach już takich z najwyższej półki, jeśli chodzi o wyzwania i organizacyjne, i też decyzje finansowe, polityczne. Natomiast to, co możemy zrobić, to łączyć nasze głosy i pokazywać wszystkim decydentom, że jest to niezwykle ważne i mam nadzieję wspólnie pokazać, że ten moment takiego trochę kroku wstecz, jeśli chodzi o S trzy, trzeba pokonać. Spotykamy się razem z Czechami, żeby pokazać, że nie do końca można używać tej tezy, że Czesi oddalają w nieskończoność inwestycje po swojej stronie i dlatego my nie musimy się śpieszyć. Chcemy, żeby i po stronie czeskiej była dynamika tych decyzji i inwestycji, i po stronie polskiej, żeby oglądać się nie w sensie kto opóźnia i równać do tych, którzy wolniej, tylko przyspieszać i podciągać, i te terminy rzeczywiście powinny być krótsze.
Szanowni Państwo, Nim przejdę do kilkuslajdowej prezentacji, to chciałbym tu bardzo wyraźnie na początku powiedzieć, że na Dolnym Śląsku rok temu przyjęliśmy strategię województwa, która była współtworzona przez osoby, które są tutaj z Polski, przez panią poseł i przez panią starostę Kamiennej Góry i panią przewodniczącą Świdnicy i pana prezydenta Świdnicy i, i również wielu innych samorządowców. Strategia, która jest bardzo ważna, wydaje mi się, dla tematu pogranicza polsko-czeskiego.
Panie marszałku, y, jakie priorytety ma województwo dolnośląskie na drogę S trzy, na drogi w ogóle w, w województwie?
W strategii województwa dolnośląskiego oraz w przygotowanym regionalnym programie operacyjnym bardzo wyraźnie wskazujemy na dwa priorytety drogowe, które są południkowe, które biegną w kierunku Dolnego Śląska do krajów czeskich, od Wrocławia, mówiąc symbolicznie, do Pragi. Jest to droga S trzy. Tu uzyskaliśmy zgodę rządu polskiego, żeby jednak przedłużyć ją do Bolkowa. My będziemy wszystko robić, żeby ten przebieg był aż do Lubawki, aż do granicy. No i druga droga S pięć w kierunku Kłodzka. Tą drugą mamy na deskach sami. Wzięliśmy na siebie trud wielu milionów złotych i przygotowujemy dokumentację z pozwoleniem na budowę. Chcemy oddać G D A C i żeby Spójsiu dwa w przyszłej perspektywie mogła te odcinki finansować. Ale oprócz tego mówimy o sieci połączeń, czyli jak będzie ta S trzy, to chcemy, żeby aglomeracja wałbrzyska ze Świdnicą, z Nową Rudą, żeby mogła do Kamiennej Góry właśnie dojechać do S trzy i odwrotnie aglomeracja jeleniogórska od strony wschodniej. To jest kilka milionów osób, więc to też jest, można powiedzieć, pewna polityka faktów dokonanych wobec rządu polskiego.
Pani poseł, to dzisiejsze spotkanie tutaj w Trutnovie myślę, że będzie udane.
Na pewno bardzo udane, bo mówimy o bardzo ważnych rzeczach. Szczególnie pochylamy się nad problemem drogi S trzy i R jedenaście i wszyscy wiedzą, jak ważna jest dla naszego regionu ta droga, jakie stanowi otwarcie, dalsze otwarcie na Europę. No i do czego się może przyczynić, czyli do jeszcze lepszego rozwoju gospodarczego. I właściwie nie musimy się tutaj przekonywać. Chodzi tylko o to, żebyśmy dali wspólny głos, który, który wzmocni te nasze wszystkie działania.
Jako první v té druhé části vystoupí paní Eva Kocemba, je to přednostka okresního úřadu v Kamenné Hoře. Polsky to je starosta, česky to je přednosta okresního úřadu. Máte slovo.
Witam serdecznie Państwa. Dziękuję panu Franciszkowi Molikowi za zaproszenie i panu, panu staroście Adamcowi za zaproszenie mnie na dzisiejszą konferencję. Jestem starostą powiatu kamiennogórskiego, który w jednej trzeciej właśnie ma granicę z Czechami. Z tych dwustu jedenastu kilometrów, o którym mówił tutaj hejtman, ponad sześćdziesiąt kilometrów to są granice w powiecie kamiennogórskim. Otrzymując zaproszenie na dzisiejsze spotkanie, zastanawiałam się, jak zatytułować to, to moje dzisiejsze wystąpienie. I jedyne, co mi przyszło do głowy, to pytanie takie prozaiczne, ale bardzo ważne i dla strony polskiej, i dla strony czeskiej. Dlaczego S trzy jest nam potrzebny? Korzyści dla Polski i dla Czech, a przy okazji, bo to przemycam od jakiegoś czasu, połączenia kolejowe między Polską a Czechami.
Jest zaskakujące dla mnie i, i budujące, że Czesi mają takie same problemy gospodarcze i migracyjne, jak i w Polsce. Do tej pory wydawało nam się z przekazów, które do nas docierały, że tylko od nas ludzie emigrują, a w Czechach jest wszystko kraina dostatkiem i miodem płynąca. Tak nie jest. Dzisiejsza konferencja pokazała, że również Czesi mają problemy. I ja przysłuchując się relacjom, które zdawane były przez poszczególne służby, jestem zaskoczona, że jeżeli chodzi o projektowanie i przygotowanie dokumentacyjne R jedenaście do Kralowca, są bardzo, bardzo opóźnieni. dwa tysiące dwunasty plan zagospodarowania przestrzennego dla Złotej Olesnej został dopiero dokonany. Jeszcze nie ma odcinka Kralowca zrobionego. Czyli patrząc z perspektywy naszej dokumentacji, po naszej stronie jesteśmy dużo, dużo dalej i po naszej stronie jest dużo większa szansa, że my zrobimy tą S trzy naszą dużo wcześniej od Czechów. Co nie zmienia postaci rzeczy, że połączenie między nami musi być zrealizowane i oni też zdają sobie z tego sprawę. Jak gdyby wspólna, wspólna determinacja musi być wykazana naprawdę duża, żeby te dwa odcinki połączyć S trzynaście i R jedenaście. Ja mam nadzieję, że ona się naprawdę uda.